Studio Lubuskiego Centrum Informacyjnego, Magdalena Podhajecka. Witam Państwa w rozmowie dnia, a moją i Państwa dzisiejszą gościnią jest Natalia Skrzyczewska. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Zbliża się, już właściwie jesteśmy w tym okresie prawie wielkanocnym, więc może porozmawiajmy sobie o tym, co robić, kiedy czujemy, że musimy zrobić wszystko. Umyć okna, posprzątać, ugotować, zadbać o tą atmosferę. I co jak jesteśmy już jakby na granicy wyczerpania, zamiast oczekiwać radości na ten czas?
Mhm. Ja uważam, że powinniśmy się przede wszystkim zatrzymać i zastanowić, czy rzeczywiście wszystko musimy zrobić sami. Czy nie ma innych członków rodziny, którzy mogliby nam pomóc, no też jakby zorganizować te święta, bo niestety, ale wciąż w nas jest bardzo dużo takiego perfekcjonizmu, czyli wszystko zrobię, stół musi się uginać, wszystko musi być idealnie posprzątane, no bo przecież w przekonaniu o to chodzi w świętach, żeby było wszystko dopięte na ostatni guzik, a prawdą jest, że te święta powinny być czasem duchowym, czasem spędzonym w gronie rodziny, pełnym spokoju, radości.
No to w jaki sposób w takim razie spróbować może zaangażować innych członków rodziny, tak żeby też nie spowodować większego napięcia?
Mhm. Myślę, że dobrze by było wyznaczyć sobie konkretne cele, wyznaczyć to, co ktoś inny mógłby zrobić, no bo jeśli ktoś nie umie gotować, no to nie obciążymy go gotowaniem, natomiast może mógłby umyć okna, posprzątać, kupić kwiaty, więc myślę, że tutaj delegowanie zadań w zależności od czyichś umiejętności, ale też wieku, ponieważ dzieci też mogą nam pomagać w świętach.
A czy, bo możliwe, że niektórzy z nas czują się jakby winni lekko temu, że właśnie nie czują tej radości na nadchodzące święta, tylko właśnie to takie napięcie i tą presję.
Mhm.
Czy to jest normalne?
Tak, odczuwanie presji, napięcia względem różnych wydarzeń jest normalne. No bo jeśli na przykład pierwszy raz organizujemy święta w naszym domu i przyjdą do nas teściowie albo jakaś większa rodzina, no to to, że ja odczuwam lęk czy stres, niepokój, jest czymś normalnym. Natomiast jeśli to jest kolejny raz, kiedy ja odczuwam niepokój i stres względem tego, że ktoś przychodzi, to warto byłoby się zastanowić też nad tymi relacjami. No bo jeśli występują w rodzinie jakieś konflikty, niewyjaśnione sytuacje, no to to może prowadzić do lęku, stresu czy napięć, ale w sytuacji, w której to się powtarza któryś raz, no to należałoby się zastanowić, co tak faktycznie wywołuje ten lęk, niepokój czy stres i być może zadziałać jakoś, ograniczyć czas, zmienić zasady spotkań, czy po prostu porozmawiać z tą osobą.
A czy da się to zrobić w taki sposób, żeby te święta wciąż były miłym czasem i żeby nie spowodować jakichś tam spięć między członkami rodziny?
Mhm. Bardzo dobre pytanie. Tak, da się tak zrobić. Natomiast kwestia jest zawsze tego, abyśmy byli otwarci, abyśmy byli życzliwi, a jednocześnie spokojni. Czyli jeśli na przykład czuję, że czegoś jest za dużo, ktoś narusza jakieś moje granice, no to dobrze by było, żebym zakomunikowała to, ale z szacunkiem do drugiej strony. Czyli żeby nie było, że ta sytuacja urośnie nam do rangi naprawdę awantury przy świątecznym stole, a można było to załatwić wcześniej, można było o tym spokojnie porozmawiać, zgłosić jakieś swoje obiekcje czy prośby względem różnych rzeczy.
No właśnie wspomina Pani o tych granicach.
Mhm.
Co jest lepsze? Czy czasami lepiej jest odłożyć te swoje potrzeby na bok na te 2 dni? Czy to jest coś, czego powinniśmy bronić?
Ja będę zawsze mówić, że mamy bronić swoich granic, że mamy zatroszczyć się o siebie, bo to my doskonale wiemy, co się z nami dzieje. Nikt nie siedzi w naszej głowie i nie wie, co my czujemy. Natomiast granice to jest... Granice nie są murami, a są sposobem kontaktu. Czyli jeśli ja wyrażam granice, to mówię, co jest dla mnie w porządku, co jest dla mnie okej, a co mnie przerasta, co jest za dużo. I nie chcę wywołać na przykład jakiegoś konfliktu, nie chcę, żeby to eskalowało, więc mówię stop. I trzeba to robić, trzeba się o siebie troszczyć. Można by było na przykład powiedzieć, że w obecnej sytuacji czuję się przeciążony, potrzebuję spokoju. Nie chodzi tu o was, jeśli to dotyczy członków rodziny, ale potrzebuję w tej chwili momentu, aby odsapnąć i potrzebuję czegoś innego na te święta.
A co, znaczy z tego, co Pani powiedziała, rozumiem, że podstawą tych relacji jest po prostu komunikacja, co się wydaje takie oczywiste, a jednak nie do końca. No i właśnie, jeżeli chodzi o to nie do końca, co zrobić, jeżeli nie mamy już do tego siły, jeżeli te nasze komunikaty nie docierają do drugiej strony? Czy można spędzać święta w mniej tuzinkowy sposób, na przykład nie właśnie z rodziną?
Tak. Ja wiem, że to jeszcze u nas jest takie, to jest grząski grunt, czyli że ja bym powiedziała, że ja tych świąt nie chcę spędzać w taki sposób, mam swoją wizję na te święta. Chciałabym wyjechać, spędzić je samotnie albo po prostu nie wyprawiać świąt. Natomiast wiadomo, że w naszym społeczeństwie jeszcze ważne są te tradycje i taki kult robienia wszystkiego właśnie tak perfekcyjnie, a nie zatroszczenia się o siebie, nie zatroszczenia się o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne, o to, żeby odsapnąć, żeby ten czas wolny wykorzystać w pełni dla siebie. Tak? Że bardzo często robimy wiele rzeczy na pokaz.
Przejdźmy teraz do tego czasu po świętach, czy może też po święcie pracy. Połączmy to sobie tak w jedno. Wielu z nas czasami po tym czasie wolnym, który powinien być jakby czasem odpoczynku i radości, czuje się zmęczonych, przebodźcowanych, przeciążonych. Dlaczego tak się może dziać?
Dzieje się to z tego względu, że ten czas świąteczny bardzo często jest pełen napięć, dużego obciążenia fizycznego, obciążenia psychicznego i my zamiast odpocząć w tym okresie czasu, no mamy mnóstwo zadań do zrobienia. I organizacyjnie też próbujemy to wszystko ogarnąć. I zamiast wrócić po tym wolnym, spokojni, wypoczęci, wracamy jeszcze bardziej zestresowani, zdenerwowani i może pojawić się też dużo takich objawów, które mogą wskazywać na to, że ten czas no, nie był dla nas czasem owocnym wypoczynek i spokój.
Powinniśmy pewnie wyciągać z tego jakieś wnioski. Czy możemy w jakiś sposób jakby wyselekcjonować te rzeczy, które powinniśmy wprowadzić na może następny sezon, żeby właśnie nie dopuścić do ponownej takiej sytuacji?
Ja jestem zwolenniczką robienia różnych list i w tej sytuacji dobrze byłoby zrobić sobie taką listę, co było dla mnie w te święta wartościowe, co było dla mnie wzmacniające, w czym się dobrze czułam.
Czułem, a co było dla mnie trudne, stresujące, co wywołało mój lęk i niepokój. Jeśli ja sobie usiądę i zrobię taką listę, zobaczę, co było fajne, a co było trudne, no to mam jakieś wskazówki na przyszły rok. Co mogę zrobić, a czego powinienem unikać, co powinnam na przykład zlecić komuś innemu, albo czegoś nie podejmować.
A czy da się odróżnić to takie, powiedzmy, zwykłe zmęczenie, na przykład fizyczne, od tego emocjonalnego?
Tak, różnica jest taka, że zwykłe zmęczenie przechodzi nam, kiedy się wyśpimy, kiedy pójdziemy sobie na spacer, czy mamy dzień wolny. Natomiast zmęczenie emocjonalne mimo fizycznego odpoczynku nie przechodzi. I może się ono objawiać poprzez różne napięcia w ciele, takie objawy somatyczne właśnie płynące z ciała. Może się objawiać jako apatia, brak motywacji, trudności z koncentracją. I w tej sytuacji może warto byłoby z kimś porozmawiać albo udać się do specjalisty.
A jak nie wciągnąć się w taką pułapkę porównań? Bo często widzimy zdjęcia naszych znajomych na, powiedzmy, Instagramie, gdzie mają piękne, kolorowe święta z uśmiechniętą rodziną, a my, powiedzmy, czujemy się gorsi w jakiś sposób. Co zrobić, żeby właśnie nie wpadać w tą pułapkę?
Obecnie social media, to jest, znaczy one zawsze były jakąś formą kreacji, czyli wstawiam najlepsze zdjęcia z wybranego przeze mnie momentu, a nie pokazuję, jak faktycznie całe przygotowanie tego wyglądało. Czyli ja mogę pokazać właśnie uśmiechniętą rodzinę, ja mogę pokazać fantastyczny wyjazd, piękne miejsce, ale nie pokażę, że wcześniej przygotowanie do tego wyjazdu bardzo dużo stresu i nerwów mnie kosztowało. Więc ja myślę, że jeśli my mamy taką tendencję do porównywania się, to dobrze byłoby zadać sobie pytanie, czy to, co robię i to, jak spędzam mój wolny czas, daje mi satysfakcję i poczucie szczęścia, zamiast czy robię tyle, ile robią inni.
I to się łączy z moim kolejnym pytaniem, bo tak samo też mam wrażenie, często dzieje się z majówką, że mimo tego, że może te rzeczy, które inni publikują, to nie są rzeczy, które my byśmy chcieli zrobić, to jednak czasami mamy gdzieś to takie FOMO, czyli ten fear of missing out, że powinniśmy coś robić, nawet jak nie chcemy, czy to nie jest jakby w naszym stylu, ale że ktoś to robi i że my też powinniśmy.
Lęk przed tym, że coś nas omija, jest dosyć powszechnym lękiem. Właśnie jest on wykreowany między innymi przez social media. Natomiast dobrą rzeczą byłoby tutaj właśnie się zatrzymać i zastanowić się, nad tym, jak ja chcę spędzić ten czas. No bo majówka, ten okres wolnego czasu powinien być czasem, w którym ja go spędzę tak, jak ja chcę, żebym wypoczęła, żebym wypoczął, żebyśmy mogli wziąć chwilę oddechu, zastanowić się, co jest dla nas potrzebne, wybrać się na spacer, a nie porównywać do tego, że ktoś poleciał na jakieś luksusowe wakacje, bo to jest oczywiście fantastyczne, jeśli ktoś tak może, super, ale to porównywanie się jest niestety zgubne, bo zamiast cieszyć się z tego, co mam i cieszyć się z różnych sposobów na spędzanie wolny czas, my scrollujemy i porównujemy się do innych, a to niestety, ale bardzo często prowadzi do opłakanych skutków.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę, a Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie.